Mateusz Kaniowski, a razem ze mną Arab. Witam serdecznie.
Siemanko.
Przede wszystkim bardzo dobrze cię widzieć z powrotem.
Bardzo się cieszę, że tak mówisz.
Tak, uśmiech jest na twarzy, bo moim zdaniem to jest twoja jakaś taka nagroda za twoje fajterskie podejście do życia.
Uśmiech na twarzy jest moją nagrodą.
Nie. To, że dostajesz walkę z byłym mistrzem K S W, ludzie bagatelizują Marcina po jego porażce z Kasjuszem i nie traktują go tak poważnie jak kiedyś, takie mam odczucie, ale kurde, gościu, ty właśnie dostajesz szansę walczyć w M M A z byłym mistrzem K S W, to jest naprawdę szacun.
No i to jest właśnie niezwykłe i to jest bardzo ciekawy temat, jak ludzie, no tak naprawdę laicy sportów walki, którzy oglądają walki freak fighterów, oceniają te poziomy sportowe. Jakby z, z poziomu, gdzie... Słuchaj, ludzie często patrzą na znaną osobę, która na przykład by ładnie dryblowała, że ja nie, no to on to by obkiwał Ronaldinho, wiesz o co chodzi. No i to jest naprawdę, wiesz, no dla mnie to jest e, zaszczyt, coś niemożliwego, że ja mogę z gościem, którego ja zawsze, od zawsze oglądałem, nawet jak jeszcze nie trenowałem, zawalczyć, jakby po, <laughs> poczuć moc po prostu takiego pana. Spoko, bardzo fajnie.
Nie no, ja też tak uważam, to jest ogromny zaszczyt wyjść do człowieka, bo wiadomo, oni walczyli w boksie, więc to też promowało Kasjusza, ale kurczę, no to jest gość, który walczył w U F C i nagle Arab, który walczy amatorsko, już trochę liznął tego sportu, dostaje, wiesz, taką walkę. Uważasz, że
Słuchaj, w ogóle niezwykłe jest to, jak ludzie po tym, jak udało mi się, nie wiem, obalić na fejmie jednego czy drugiego, Tyburiego czy Lupę, pisali, naprawdę pisali, co ten Arab się tak jara tym bombą, czyli e, bo, e, Marcinem Bandlem.
Hmm?
Przecież Arab ma lepsze od niego zapasy. <laughs> Albo był taki, aż mi kumpel wysłał screena, jak ludzie pisali, że nie ma przeciwnika dla e, e, nie Stosica, tylko...
Darko Stosicia? Nie.
Nie Darko Stosica, tylko...
Phila de Friesa.
Nie, dla z K S W e, osiem cztery albo siedem siedem.
Jaka waga?
Bardzo mocny, bardzo mocny kickboxer chyba z...
No nie chcesz mi powiedzieć, że chodziło im o mistrza Roberto Soldicia.
Tak, pisali o... Nie było mi, przeciwnika dla Roberto Soldicza i ludzie piszą, przecież Arab ma lepsze od niego zapasy.
Moi drodzy, trzeba sobie zdać sprawę z różnicy poziomów, bo to naprawdę różnica jest tak ogromna, że... No właśnie, nie boisz się trochę tej walki?
Nie no, to znaczy, słuchaj, ja jestem świadomy, do kogo wychodzę walczyć. <laughs> Naprawdę. Słuchaj, ja trenuję z ludźmi, którzy są na... też na po prostu high levelu, nie? No Bomba jest na high levelu, był w U F C, W F C, no więc jakby... O kurwa, ja wiem, do kogo wychodzę po prostu, wiesz, ale... No, no ale to jest dla mnie zaszczyt, to jest dla mnie po prostu faska. Mo, dla mnie faska, jak dla fana sportu walki, że w ogóle dzięki temu, że istnieją freak fighty, ja mogę do, z takim gościem wyjść do oktagonu, Stary, to...
Ja wiem, wiem, domyślam się, co ty musisz czuć, bo to jest tak, jakbyście grali sobie w piłkę w trzeciej lidze polskiej albo w czwartej i nagle wychodzicie grać przeciwko Cristiano Ronaldo na mecz z Portugalią.
No to jest właśnie takie coś, jakbyśmy tu tworzyli, przez to, że jesteśmy rozpoznawalni, jakąś ligę e, piłkarską, freak, e, wesoły futbol i przyjeżdża tu, wiesz, właśnie jak pierwsza, nie wiem, ekstraklasa angielska.
No może z Ronaldo przesadziłem, ale tak, jakiś gracz z Premier League, nie?
No ale tak, po prostu, jakiś gracz z Premier, z Premier League i teraz, e, wiesz, ty masz zagrać z nim mecz jeden na jeden, no tak.
I to jeszcze taki znany gracz, o. <laughs>
I stary, no, zdajesz sobie sprawę, jakie masz szanse z tym chłopem? No szanse zawsze ze szpica trafić akurat w, jest jakaś szansa, ona jest mała, ale jest, ale chodzi o tą fazę, że ty możesz to zrobić, wiesz. No.
Ile procent dajesz mu szans?
Na wygraną?
Tak.
<laughs> Nie wiem, czy mogę o tym mówić.
Mu.
<laughs> Nie, chyba nie będę mówił.
Nie no dawaj, stary. Nie no, bo powiem ci szczerze, no.
No, nie, no nie, nie będę o tym mówił.
Znaczy powiem ci szczerze, wiesz, że się lubimy, ale gdybym miał obstawiać, widząc, nie widząc ciebie i nie widząc Marcina, tylko widząc same statystyki, kto z kim walczył, doświadczenie, no to nie oszukujmy się, że no jest ogromnym faworytem.
Nie, no to ja ci powiem, powiem ci przewrotnie, inaczej. On walczył z Borysem Mańkowskim, on był w Ultimate Fighter, a ja zrobiłem trzy walki, wiesz, Fame M M A, no stary, jakie on ma ze mną szanse?
No ja wiem.
Powiedz, jakie ma ze mną szanse? <laughs>
No to jest, to jest naprawdę fajna rzecz.
A jak jeszcze się zaraz okaże, że my bijemy się w M M A z łokciami, no to jakie on ma ze mną szanse? Stary, przecież on ma te łokcie porozbijane, wiesz o co chodzi. <laughs>
Słuchaj, walka z Piotrkiem Szeligą do momentu nokautu szła idealnie na twoje konto, po prostu szło ci perfekcyjnie, trzeba to powiedzieć głośno, biłeś Piotrka jak ci się podobało i nagle wchodzi bomba i budzisz się.
No, już, już tak czysto sportowo, już bez żadnych emocji, no to, no tak, już wiem, jaki błąd popełniłem przede wszystkim. E, niepotrzebnie skracałem dystans przed, przez to, że się podpaliłem. Widziałem, że wchodzi, powinienem walczyć na zimno, na chłodno, walkę bym pewnie wygrał po prostu. No, a emocji nie chcę tu wrzucać, bo to nie jest potrzebne.
Pamiętasz ten moment, jak się obudziłeś?
E, tak, chyba, chyba wstałem i od razu spytałem sędziego, jakby, bo nie, nie miałem pojęcia, ile leżałem, nie? I zapytałem sędziego, czy to już po walce, bo tam myślałem, że jeszcze się będę bił, nie? Więc jakby, no pamiętam ten moment, no. Ale ile spałem, <laughs> to się potem dopiero, wiesz, dowiedziałem, nie?
Jakie to uczucie było, jak się dowiedziałeś? Znaczy, jak, jak, jak się obudziłeś i już wiedziałeś, że przegrałeś?
Nie. Nie, no wiesz, to wesoło mi nie było, nie?
No to na pewno.
No. No i tyle.
Ciężkie to musi być uczucie, kiedy wygrywasz walkę i nagle bomba i się budzisz na ziemi.
Wiesz co, jeszcze zależy chyba wszystko od wszystkiego wokół, nie? Bo jakby właśnie tu będzie walka no, z, z przechujem, z którym prywatnie się lubię, to zupełnie inaczej będzie, jeśli, jeśli w ogóle uda ci się wygrać, <laughs> to zupełnie in, inne będzie, wiesz, e, ten moment, a inaczej jak się po prostu z kimś nie darzysz sympatią, to mi się wydaje, że to, troszkę inaczej, no ale spoko, no.
Masz przewagę pewną, uwaga, warunków fizycznych oraz wagi. Wzrostu i wagi.
Inaczej. Wagi i wzrostu. Warunków fizycznych bym nie, nie określił, dlatego że w M M A to warunek fizyczny, to, że jesteś wyższy, a na przykład masz gorszą kondychę, no to to już warunki fizyczne, wiesz, no jak masz zajebistą kondychę, to też jest warunek fizyczny.
No dobra, aż tak głęboko nie chciałem wchodzić w rozważanie. Ile ważysz więcej od niego? Ile będziesz ważył więcej na walce? Do jakiego limitu macie bazować?
Nie no, my ma, jesteśmy dogadani. Ja nie jestem pewien, czy ja mogę o tym w tym momencie rozmawiać w ogóle.
Uuu.
Nie wiem.
Uuu.
Mogę? No, oczywiście!
Jasne.
<laughs> Nie, no, nie jestem pewien, więc jakby mamy inaczej, mamy limit, nie? Jest limit. No.
Okej, a czyli ile będziesz mógł być cięższy od niego? Może tak to nazwę.
Ile będę umiał, ja jakby też swojego tak ciała nie znam, bo nie robiłem po prostu za dużo wagi zazwyczaj.
A ile ważysz?
No w tym momencie ważę sobie, no w tym momencie dziewięćdziesiąt osiem.
No to Marcin pewnie jak skoro walczy w siedemdziesiątce, to będzie ważył jakieś osiemdziesiąt dwa, trzy. I co, musisz zbijać?
No tak, tak, tak.
Właśnie ta walka ma raczej sens wtedy, kiedy byś nie musiał zbijać, nie?
No miałaby sens większy, większe miałbym zawsze szanse, jakbym nie musiał robić wagi. No, ale wiesz, no ja też jakby zdaję sobie sprawę, dlaczego jakby Marcin chce się ze mną, jakby nie wiem, czy on chce, on po prostu chce walczyć, ale dlaczego jest to zestawienie, no na pewno działa to, wiesz, pozytywnie na zbudowanie Marcina po prostu w oczach y, ludzi, którzy oglądają Freak Fighty. Bo on jest, Marcin Wrzosek jest, no jest znaną postacią, ale najbardziej znaną wśród tych ludzi, którzy po prostu M M A oglądali, nie? Czy nie?
No tak, zdecydowanie tak.
No, w świecie Freak Fightów trochę.
Mistrz K S W.